Dzień dobry, witam serdecznie. Nie, dzisiaj nie kącik czytelnika, chociaż się zbliża. Niebawem omówię te książki właśnie ze stołu. Dzisiaj jest unboxing paczki oraz trafiłem tutaj na fanciki na śmietniku, więc połączę te dwa wydarzenia w jedno, w jedną całość. Zacznijmy może od paczuszki, którą dostałem od kolegi, od Wieśka Słowackiego, który jest znany z pisania przewspaniałych komentarzy u nas na kanale. Zawsze z tatą, z rodziną całą zasiadamy razem i wspólnie odczytujemy jego komentarze. Mamy ubaw popachy, <laughs> jest po prostu i, i zabawnie, i jest duża wiedza, także Wiesiek, no pełen szacun. <laughs> No i co, zaczniemy od czegoś, co się nie zmieściło do tego boksa, bo to jest tak jakby boks bo w boksie, czyli skrzynka w skrzynce było. Pierwszy fant. Zgasło mi? O, jest. A, może bez tego poradzimy sobie. Poradzimy sobie bez lampki. Przepiękna rzecz to jest. Przepiękna rzecz. Termometr. Patrzcie, ile jest. dwadzieścia jeden, dwa, prawie dwadzieścia cztery stopnie. dwadzieścia trzy i pół stopnia nawet. Tak mogę tutaj określić termo, y, temperaturę. Dalej y, to jest y, oczywiście, jak to się nazywa, barometr. Ojejku. Tak, do ciśnienia atmosferycznego i jeszcze higrometr, czyli wilgotność w piwnicy. Tutaj wilgotność mam, nie, dość suchą piwnicę mam, powiem wam. Y, dość, dość sucho, fajnie. Y, wszystko tu się przechowuje bardzo dobrze. Taka wspaniała rzecz. No, chyba będzie wisiało u mnie w przedpokoju i zdobiło ścianę. Otwórzmy tą paczkę i zobaczmy, co tutaj jest. Jest dużo rzeczy, jest dużo rzeczy. Zacznijmy od... Przepiękny tutaj świecznik jest. Przepiękny świecznik. Mega, mega. Bardzo lubię takie rzeczy. Bardzo lubię takie gadżety. Przepiękny dzbanuszek. Spójrzcie. No mega. Przecudne rzeczy. Dalej lecimy. Tutaj mamy, już zapomniałem. A, wiem! Tutaj jest komplet takich, fachowo zapomniałem jak się nazywa. Czekajcie. Jesus. Nie wiem, czy to otworzę. No i co teraz? Cięcie trzeba zrobić chyba. Jest! Nie zrobimy cięcia jednak. O, takie tutaj nasadki.
Do wywiercania dziur w brzuchu i nie tylko. Różnej wielkości. Przydatna rzecz. Sylwan chyba się ucieszy z czegoś takiego. Przede wszystkim, ale co tu jeszcze jest dla muzyków? Stroik do gitary na przykład może być. Można nastroić sobie gitarę. Fajna rzecz. Kojarzę, bo mój brat grywa na gitarze, grywał. Tutaj, proszę Państwa, mam, otworzyłem i tutaj mamy na monetki takie pojemniczki, mega, mega przepiękne. I tutaj wymacałem, że to będzie to samo. Znaczy inny rozmiar. <clears throat> Super. Uwaga teraz, to jest po prostu mistrzostwo. <laughs> Orzech. Orzech włoski. Ale czad. No po prostu czad. O, to jest dziadek do orzechów, proszę Państwa. O. Można sobie tutaj orzecha udziabać orzechem. Fajowe. <laughs> Przepiękne fanty. Przepiękne i zwieńczenie tego, tej przepięknej paczki to jest to kowadełko. Nie mam pytań. Nie mam pytań. Do mojej kolekcji. To już siódme. Jednak, Wieśku, nie myliłeś się. Jest siedem plus dwa w moich uszach, czyli razem dziewięć. <laughs> Ależ to, to jest kowadełko, no królewskie można powiedzieć. Królewskie. Wielkie dzięki, człowieku. Wielkie dzięki, pozdrawiam żonę również. Pozdrawiam y, wszystkich członków rodziny. <laughs> Dziękuję serdecznie za tak przepiękne dary, dary losu. Mogę zaśpiewać piosenkę nawet. I przejdźmy może do... O, zrobimy cięcie i zaraz przejdziemy. Witam ponownie po krótkiej przerwie. Tutaj mamy fanty śmietnikowe teraz. Taki obraz z tutaj ze skórzaną martwą naturą. Bardzo popularne kiedyś obrazy. Na pchlim targu taki obraz na pewno szybko pójdzie. O, lepiej widać chyba tak. No i co dalej jest, jeśli chodzi o, pch, o, pch, o śmietnikowe fanty? Skarby, można powiedzieć, rzecz. Takie lusterko przepięknej urody. Drewniane tutaj takie ozdobniki, kuleczki takie. Można sobie je przywiesić. Nawet jest sznurek jeszcze oryginalny. No i to będzie się bardzo pięknie prezentowało. Czy to w kuchni? W kuchni? A może być i w kuchni, czy w łazience.
Czy w przedpokoju. Taka szkatułka. No wczoraj to wszystko znalazłem. Elegancka. Kompletna. Nawet nie brudna za bardzo. Pusta niestety. Ale a propos szkatułek. Tutaj są szkatułki dwie, które nie są puste. I za chwilę do nich przejdziemy. Proszę Państwa, aluminiowa podkładka pod jakiś garnek, pod czajnik. Wspaniała rzecz to jest. dziewięćdziesiąt pięć, jeden rubel i dziewięćdziesiąt pięć kopiejek, kopiejek tyle kosztowało. Wspaniała rzecz. Pchli targ się już o tą rzecz upomina, więc na pewno będzie na pchlim targu. Ale przejdźmy do tych tutaj dwóch, no po prostu niesamowitych rzeczy śmietnikowych szkatułek. Co w takich szkatułkach jest? Coś, coś tam, coś tam gra. No dobra, otwieramy. Proszę Państwa, kulki, <laughs> kule, chińskie kule relaksacyjne to są. Wyszukałem sobie w necie, co to znaczy, co to, gdzie to, jak to. Taką kulę sobie można w rękach obracać i relaksują. Każda ma swoje jakieś inne działanie. Ta jest zielona, no to jest pewnie jakaś uspokajająca. Są czerwone, niebieskie, yin yang tutaj widzimy. Można dwie naraz. One się tu obijają o siebie. O, może tak. Tylko jeden mankament jest tutaj, że z jednej drucik odstaje. O, tutaj. Trzeba to jakoś podkleić. No niestety. A tutaj mamy drugie. Delfiny. Motyw delfini. No i większe są dla większych łap. Mi się, o, mi się nie, nie mieszczą prawie w rękach. Na razie sobie zostawię te, te gadżety. Przetestuję. Może będę się relaksował z kulami. Także tak to wygląda. Dziękuję bardzo za fanty w Wiesławie. I fanty śmietnikowe również zacne. Myślę, że podobają się Wam. Pokażę Wam tutaj tak szybko e, moją taką małą półeczkę z rzeczami, które nie poszły na pchli targ i chyba nie pójdą. Chociaż te, te rybki pójdą, na, ale nikt ich nie chce za bardzo kupić, bo mamy kilka na pchlim targu. Dobra, to trzymajcie się. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie. Cześć!